Kary dla Polski przekroczyły 160 milionów euro. Spór o praworządność. Kary dla Polski przekroczyły 160 milionów euro. Komisja Europejska poinformowała Radę Europejską o rozwoju wydarzeń w ostatnich miesiącach, w tym o kilku orzeczeniach Polskiego Trybunału Konstytucyjnego kwestionujących podstawy porządku prawnego Unii, przekazał komisarz Unia Europejska do spraw Sprawiedliwości i Konsumentów Didier Reynders w Parlamencie Europejskim. Wyraził żal, że nie może dziś przedstawić pozytywnych zmian w zakresie praworządności w Polsce i na Węgrzech, i poinformował, że kary dla Polski w sporach dotyczących praworządności wynoszą obecnie ponad 160 milionów euro. Podczas sesji plenarnej Parlamentu Europejskiego w Strasburgu odbyła się debata na temat stanu praworządności w Polsce i na Węgrzech. W 2021 roku Trybunał Sprawiedliwości Unia Europejska nałożył na Polskę karę 1 milionów euro 4,7 milionów złotych dziennie, by zapobiec temu, co nazwał poważną i nieodwracalną szkodą dla porządku prawnego i wartości Unia Europejska. Co do sytuacji w Polsce, Komisja poinformowała Radę o rozwoju wydarzeń w ostatnich miesiącach, w tym o kilku orzeczeniach Polskiego Trybunału Konstytucyjnego kwestionujących podstawy porządku prawnego Unii, przekazał Reynders. Komisarz wyraził żal, że nie może dziś przedstawić pozytywnych zmian w zakresie praworządności w Polsce i na Węgrzech, mając jednocześnie nadzieję, że toczące się postępowanie w sprawie artykułu 7 umożliwi władzom polskim i węgierskim zastanowienie się, jak odpowiedzieć na wyrażone przez KRED obawy. Joachim Brudziński w Parlamentu Europejskiego, wasz Zielony Ład ma być zasilany ruskim gazem. W trakcie dyskusji głos zabrał m.in. europoseł Joachim Brudziński PiS. Zacznę od słów, które 2 tygodnie po agresji Rosji na Ukrainę wypowiedziała była ambasador USA w Polsce Georgette Mosbacher, red, przyznając w tym samym wywiadzie, że sama często nie zgadzała się z polskim rządem. Unia zajmuje się w tej chwili praworządnością w Polsce i debatuje nad sankcjami. Pora powiedzieć to głośno, jeśli chodzi o problem z praworządnością. Spora część z tego, co docierało na Zachód, była efektem rosyjskiej dezinformacji. Zarówno Unia, jak i Ameryka przyjmowały ją bezkrytycznie, zacytował europoseł. Brudziński zwrócił uwagę, że ponad 1 milionów Ukraińców zostało porwanych i wysłanych do Rosji, często na Syberię. To wszystko dzieje się na naszych oczach. A co robicie wy, europejscy politycy? Politycy, którzy mają czelność dzisiaj pouczać polski rząd. Wasz Zielony Ład ma być zasilany ruskim gazem. Wasi przywódcy namawiają wasze firmy, by nie likwidować biznesów w Rosji, bo marzą wam się brudne, poplamione krwią ruble, które wymienicie na euro rzekomo już czyste. Tej plamy na honorze już nie zmyjecie.
Historia wam tego nie zapomni. Możecie próbować ganić Polaków, ale to nasz kraj jest dzisiaj na ustach całego wolnego świata, przekonywał. Nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym. Komisarz Reynders przyznał w swoim przemówieniu, że KE z uwagą śledzi informacje dotyczące zmian w polskim ustawodawstwie mających na celu modyfikację mechanizmu dyscyplinarnego sędziów, mając zapewne na myśli zaproponowaną przez prezydenta Andrzeja Dudę nowelizację ustawy o Sądzie Najwyższym. Fakt, że jak się wydaje istnieje impuls w kierunku zreformowania mechanizmu dyscyplinarnego dla sędziów w Polsce jest pozytywnym krokiem, powiedział Reynders.